Kochani, właśnie nastał kolejny dzień, w którym jadę na szkolenie. Boże, jak ja mam wory pod oczami zawsze. Zaraz muszę coś tu położyć, jakąś pielęgnację, żeby wyglądać lepiej, bo idę do ludzi. E, już Wam pokazuję, zapakowałam swój kufer. Zobaczcie, to jest mój kufer, mogliście go widzieć, ale nie wiem, czy wrzuciłam jeszcze ten filmik. Tu zapakowałam paletki, tutaj e, podkłady, produkt do konturowania, paletka, którym jest must have. Jest największa, no to Mio oczywiście. Tutaj mam na sucho produkty do konturowania, klej do rzęs, em, jakieś takie, wiecie, eyelinery, kredki, tu mam korektory, pędzle i tu mam jeszcze, słuchajcie, to otwierane. Ach, poczekajcie. I tu zapakowałam, słuchajcie, aha, mam fikser zapakowany, kremiki, e, tu mam e, produkt o suchym wykończeniu, pomadki, jeszcze tu wrzuciłam dwie palety, gdyby zabrakło. I jeszcze muszę dołożyć gąbeczkę. I co jeszcze? I może te chusteczki peelingujące? Nie wiem, także <laughs> zobaczymy. I powiem Wam, że wstałam wcześniej, żeby mieć więcej czasu, więc nałożę teraz pielęgnację, zjemy śniadanko. No i tak to będzie się prezentowało. Jaką moją pielęgnację już Wam pokazuję. Użyję tutaj tego serum z niacynamidem z Primarka, krem z S P F, na pewno ten z aloesem i pod oczka sobie nałożę, czekajcie, gdzie ja to mam, tak, pod oczka nałożę sobie z Eveline taki e, też e, e, sztywcik z kolagenem i z aloesem, żeby tutaj zredukować moje wory pod oczami, także zabieramy się do dzieła, robimy z siebie bóstwo. Dobra, serum już nałożyłam, tutaj za mną w ogóle pranie, rozgardiaż straszny. E, I nakładam teraz ten S P F, akurat sobie on mi fajnie wsiąknie, chociaż on szybko raczej się wchłania, ale powinno się odczekać trochę z tym S P F-em przed podkładem. I powiem Wam, że troszkę się stresuję tym dzisiejszym dniem. Z jednej strony jestem podekscytowana, z drugiej taka, wiecie, troszkę przejęta, że na przykład, nie wiem, coś zrobię źle, no albo że dużo osób będzie takich, wiecie, już czynnie pracujących, czynnie malujących na co dzień klientki, a ja tam jestem, no gubi mi tu światło. A ja tam taki, wiecie, świeżak jestem. No, co prawda, wiecie, już kilka szkoleń zaliczyłam, ale nie pracuję jakby w tej branży. Raczej robię to z doskoku czasem, jak ktoś chce. No i przez to też gdzieś pewnie to moje poczucie e, Moich umiejętności makijażowych, ta, ta niepewność myślę, że stąd się bierze. No ale jakby nie patrzeć, jedną osobą, która będzie mnie tam oceniać, to pewnie Joe, bo jadę tak na szkolenie do Dżomakeup, bo tego nie powiedziałam, więc myślę, że tutaj jedyną osobą, która będzie mnie oceniać, to Dżomakeup, a w końcu wszystkie idziemy tam, żeby czegoś się nauczyć, więc myślę, że nie będzie źle. Także idę jeść śniadanko. A wróciłam do diety pudełkowej, także zaraz Wam pokażę, co mam na śniadanie. I słuchajcie, mam dietę Ladies Vibes z kuchni Wikinga. Już Wam pokazuję na śniadanie, mam akurat to. No i ta dieta jest o tyle fajna, że wybieramy sobie, co chcemy z dwóch opcji. Wcześniej miałam wybór diet i tam było pięć do wyboru, więc to było stanowczo too much i pochłaniało to dużo czasu, a takie dwie opcje do wyboru to są całkiem spoko. Akurat przegapiłam i nie wybrałam, ale trafiłam dobrze. Mam tutaj bagiel z szynką, serek z jogurkiem. Także słuchajcie, normalne śniadanko, normalna bułeczka. E, zaraz Wam pokażę, a tutaj jest mój królewicz. Proszę bardzo. Czekam grzecznie, może coś tutaj mi dadzą, tak? Może coś dadzą. No, dobroci, pancia szyneczki, kawałek, tak? No. Hello, hello! Słuchajcie, jestem już w Olsztynie. Całkiem sprawnie mi poszło, ponieważ tak jechałam z godzinkę. Miałam ominąć te zygzaki, ale jakąś trasę kiepską wybrałam. Jechałam tymi zygzakami, ślimuniłam się za czterema takimi powolniakami, no ale to nic, jestem, udało mi się znaleźć miejsce parkingowe. No i muszę teraz jeszcze znaleźć ten lokal, gdzie odbywa się szkolenie. Mam nadzieję, że nic nie zapomniałam. Zrobiłam sobie, słuchajcie, taki make-upik. Planowałam na początku, wiecie, taki make-up, no make-up, a później mówię, a dobra, mówię, machnę coś na te oczy. No i tak właśnie on się prezentuje. Tu mam taką, wiecie, jeszcze rozświetloną, e, rozświetlone tutaj moje obojczyki. E, no i tak to się prezentuje. Lecę. Muszę nieść ten ciężki kufer, chociaż tam są kółeczka, ale coś tam chyba szybciej będzie mi złapać to, wiecie, w rękę i zanieść. Także lecę. Nie wiem, czy coś Wam nagram, bo nie wiem, czy będę mogła, podpytam. E, mam nadzieję, że się uda.
Pamiętajcie o uchach. Uchy są bardzo ważne. Będziemy to, słuchajcie, moi mili, mixing. To ma znaczenie? Wszystko robimy syntetycznym, najlepiej taklonem. Taklon ma bardzo miękkie włosie i on bardzo ładnie spina się z mokrymi formułami.
Siemano, jesteśmy u Dżomakeup już po szkoleniu, już tutaj widzicie moją przepiękną modelkę umalowaną. Oczywiście zobaczycie przebitki, jak pięknie mi to wyszło. No wyszło, nieskromnie mogę powiedzieć, oczywiście przy pomocy Dżomakeup, bo sama pewno no takiego superowego bym nie zrobiła. Wiele cennych wskazówek, mega wam polecam, wbijajcie tutaj, pokażę wam inne modelki. Chyba mogę, co dziewczyny?
Pewnie. I, i ona zrobiła tak.
Proszę bardzo, jak przepięknie.
Szybko, no.
Mega. Idę dalej, podpatrzę.
Szybciej nawet.
Tutaj co tu Ania zmajstrowała.
Szybciej, no, super.
Też przepięknie.
Możesz tak zrobić.
Jakie dałaś tu rzęski? Jakiej długości?
I.
Dwunastki i w kąciku fałki czternastki.
Tak, no.
Fajnie, szałowo, no. Jeszcze idziemy tutaj na...
Możesz tak. Możesz tak zrobić. Wiesz, ja tam, nie wiem, przyglądałam się trochę tym modelkom. Ona tak robi.
Hej, poznajcie Dżomakeup. Ja już jestem po szkoleniu. Widzieliście moją pracę, czyli Paulę, moją przepiękną modelkę. Oczywiście wszystko dzięki Asi i jej wskazówkom.
Nie, wszystko dzięki Tobie. Słuchajcie, bardzo fajna praca Moni, em, bardzo dokładnie. Jak na takie początki uważam, że fantastycznie jej poszło. Trzymam za nią ogromnie kciuki i też ją dopingujcie w tym, żeby rozwijała się w tym zawodzie, bo naprawdę jest niesamowity potencjał.
<laughs> Super, bardzo miło mi to słyszeć. Na pewno będę na kolejnym szkoleniu.
Zapraszam serdecznie. W ogóle Was też zapraszam na szkolenie, bo tu jest naprawdę fajna ekipa.
Eee, koniecznie. Słuchajcie, koniecznie, naprawdę dużo fajnych rzeczy się dowiedziałam. Wyniesiecie na pewno dla siebie mnóstwo ciekawych tipów. No i wbijajcie, nawet jeśli chcecie się nauczyć malować tylko i wyłącznie na jakby swój, jakby to powiedzieć, tylko pod siebie, tylko pod siebie.
Na początkującym, tak, na początkującym etapie albo na własny użytek. Wpadajcie, naprawdę zawsze jakby jest mega fajna atmosfera.
Dokładnie.
Jestem osobą, która zawsze pomaga, motywuje i myślę, że Myślę, że dzisiaj był, była tego próbka, co?
Tak, tak, było fajnie.
Pozdrawiamy serdecznie, trzymajcie się.
Cieszę się bardzo. Cześć! Kochani, jest już kolejny dzień, jest wtorek, ja już jestem po szkoleniu, już emocje opadły. Wczoraj byłam bardzo taka podekscytowana, poddenerwowana, ale dzisiaj już, e, ochłonęłam, już dzisiaj wróciłam do siebie. E, no i pomyślałam, że podzielę się z Wami moimi przemyśleniami, przekażę Wam kilka informacji. E, także na początek zacznijmy od ceny. Cena takiego kosz-, szkolenia, słuchajcie, to było osiemset dziewięćdziesiąt złotych. Czy dużo? Nie sądzę. Za szkolenie u Adriany Grodkowskiej czy Karoliny Ziętek cena była podobna, także tutaj myślę, że stawka jest całkiem normalna. Można było wybrać sobie albo tylko część teoretyczną, która kosztowała pięćset złotych, albo teoretyczną, tak jak ja wybrałam, osiemset dziewięćdziesiąt złotych. I jakby, <laughs> słuchajcie, no dla mnie sprawa jest oczywista. Nie ma po co brać samej teorii. Słuchajcie, tam się dowiecie tylu cennych informacji, które trzeba wprowadzić do swojej pracy. No a jak inaczej to zrobić, jak nie poprzez praktykę? Praktyka jest konieczna, bo wiecie, wszystko sobie spiszecie, wydaje Wam się, że zapamiętacie, ale no nic bardziej mylnego, bo ja nawet będąc na szkoleniu i później praktykując, próbując praktykować, a tak powiedzmy, zapominałam o części, części z tych rzeczy, także musiałam tu się podpytać, tam coś e, przeczytać, e, także praktyka jest konieczna. Na wypadek, gdyby Wam też coś nie wyszło, to zawsze jest e, obok ktoś mądrzejszy, ktoś, kto Wam pomoże. Mam na myśli tutaj Asię, która służyła pomocą, także nawet jeśli chcecie zastosować jakiś tip, a nie do końca Wam wychodzi, no to, no to mamy tutaj taką pomoc, czego no nie mielibyśmy na samej części praktycznej, jest to oczywiste, także nie ma tutaj co oszczędzać, także nie zastanawiajcie się, bierzcie od razu z praktyką. Co modelki? Z tego co wiem, Asia dysponuje bazą modelek, możecie też wziąć swoją modelkę, tak jak ja uczyniłam. I ja zrobiłam to świadomie, nie ze względu na jakieś oszczędności, chociaż można powiedzieć, że oszczędziłam i miałam tą kasę na paliwo, ale bardziej chodziło o takie względy, wiecie, że po prostu czułam się pewniej malując kogoś, kogo znam. I tak wychodziłam jakby poza swoją strefę komfortu, e, idąc na to szkolenie. E, I chciałam gdzieś sobie zapewnić taki komfort psychiczny, żeby mniej się stresować już przy tej samej praktyce, także zrobiłam to całkowicie świadomie. Ale wy dziewczyny, jeśli chcecie, albo chłopaki, jeśli chcecie budować swoje portfolio, no to tutaj koniecznie skorzystajcie z usług profesjonalisty, bo no, wykorzystacie to później. Znaczy ja też wykorzystam, bo Paula jest piękną dziewczyną i oczywiście się tu pochwaliłam już od razu w mediach społecznościowych, bo jak żeby inaczej. Poza tym, wiecie co, różne panny młode, różne osoby przyjdzie mi malować kiedyś i muszę ogarniać każdą skórę, każde jakieś anomalie, które dzieją się na twarzy, także fajnie, że tutaj jakby Sobie poradziłam z tematem. I co Wam mogę powiedzieć? Co Wam mogę jeszcze powiedzieć? Jeśli chodzi o Asię, o Asię, tak, to jest to bardzo sympatyczna osoba. Nie było czuć żadnej takiej, wiecie, takiego dystansu między osobą, która uczy, a osobą, która uczestniczy w szkoleniu. Był na pewno naprawdę taki luz blues, yy, dużo ciepła bije od Asi, także naprawdę fajnie się spędzało czas i ta, te godziny to po prostu leciały jedna za drugą, czas płynął yy, szybciutko. Jeśli się zastanawiacie, czy skorzystać takiego szkole, z takiego szkolenia, to, to nie ma co się zastanawiać, po prostu jedźcie. Yy, nawet na własny użytek, tak jak powiedziałam wcześniej w filmie. Zresztą widzieliście, co mi się udało stworzyć na Pauli. Naprawdę przepiękny makijaż i ja jeszcze do, jeszcze wczoraj wieczorem, bo Paula jeszcze do mnie zajechała na chwilkę, to patrzyłam się, no nie mogłam się na nią napatrzeć, po prostu tak mi się podobała moja praca i Pauli też szkoda było zmywać ten makijaż, więc myślę, że zadanie wykonane. Muszę teraz uzupełnić swój kuferek o wiele produktów, takich trochę no, z wyższej półki, nie oszukujmy się. Muszę kupić też lampę, żeby lepiej móc Wam pokazać makijaż na filmie, czy też na zdjęciu. No i co, kochani? Co bym Wam mogła powiedzieć? A pokażę Wam jeszcze gift bagi. Słuchajcie, ja tutaj jestem w ogóle człowiek chaos, także no zresztą wiecie. Pokażę Wam, bo myślę, że może Was to zainteresować. I tak, oczywiście papugi się rozśpiewały, jak żeby inaczej. Marka Clinique. Pierwsza rzecz to tutaj produkt dla mężczyzny, face wash, także Michael się ucieszy, będzie miał to coś dla siebie. I tutaj ten kultowy trzy w jednym lotion. I dostałam jeszcze trzy miniatury. Takie, zobaczcie, z S P F-em dwadzieścia pięć, więc na wyjazd, na podróż jak najbardziej się przyda. Czekajcie, zamknę drzwi. Mam nadzieję, że będzie troszkę ciszej. No i lecimy dalej. Słuchajcie, jeśli chodzi o markę Pierre René, bo też dostałam produkty marki Pierre René, to tak, pierwszy produkt to róż Perfect Peach zero trzy, dalej concealer, kontur concealer w odcieniu zero osiem i kredka, kredka gdzieś tu ją miałam, czarna, długa kredka, gdzież ty jesteś, widzicie? O, czarna kredka, wiadomo, czarna kredka zawsze się przyda i dodatkowo dostałam rabat dziesięć procent na zakupy właśnie z Pierre René. Od Many Beauty dostałam, właściwie od Asi bardziej, ale od tej marki, bibułki takie matujące, słuchajcie, z ekstraktem zielonej herbaty, specjalną pensetkę.
W kształcie fali ze ściętą końcówką, więc myślę, że do tych rzęsek mi się nada. No i dostałam rzęski, które używałam na szkoleniu i właśnie ten model nakładałam Pauli, są to dziesiątki, ale jeśli chcecie bardziej taki, wiecie, spektakularny efekt, to myślę, że dwunastki będą w sam raz. I dostałam jeszcze, aha, tutaj też dostałam zniżkę dziesięć procent na zakupy i z marki Pure Colors i Icor chyba właściwie Cosmetics dostałam pigmenty różnego rodzaju, podkłady, róż mineralny, także słuchajcie, trochę tego tutaj jest, zobaczcie. Także będę testować. Z tej firmy jeszcze nie używałam podkładu mineralnego, także zobaczymy. I co Wam mogę powiedzieć jeszcze? Myślę, że wszystko zobaczycie na filmie. Udało mi się nagrać tyle, ile mi się udało, ponieważ nie wiem, no czas szybko leci, ja byłam pochłonięta tymi informacjami, ale coś gdzie niegdzie mam. Asia też mi pomogła zrobić kilka ujęć, także mam nadzieję, że Wam się spodoba. No i to tyle, kochani. Jeśli jesteście z Elbląga, okolic, zapraszam Was do siebie na makijaż, czy to weselny, czy okolicznościowy. Na pewno się dogadamy co do terminu, także piszcie do mnie śmiało, będziemy kombinować. A jeśli jeszcze mnie nie subskrybujecie, to proszę tu kliknąć ten dzwoneczek, pomóżcie mi tutaj rozwinąć mój kanał, no i bądźcie ze mną na bieżąco, żeby patrzeć, jak ja się rozwijam makijażowo. Słuchajcie, bo jeszcze mogę Was zaskoczyć, tak? Słuchajcie, słyszeliście, drzemie we mnie potencjał. Także tego się trzymam yy, i cisnę dalej, i cisnę dalej i trzymajcie za mnie kciuki. Widzimy się w kolejnym odcinku. odcinku. Pa!